Siemanko, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy robić unboxing odżywek. Ale najpierw oczywiście subskrypcja tutaj na moim palcu, lajki pod moim filmem i zapraszam do komentowania. Dobra, ale teraz przechodzimy do właściwej części filmu, czyli rozpakowania naszej paczki. Na początek idą nasiona chia, bardzo fajny dodatek do owsianki. Len złocisty pół kilo, kupiliśmy to na sprawdzenie. Sól himalajska pół kilo, drobna. Erytrol 1 kg, bardzo fajny słodzik, jeżeli komuś nie pasuje smak ksylitolu, to jest to trochę lepszy w smaku. I dwa białeczka, 900 gram WPC Plus o smaku cookies. Ok, leci tutaj. Ok, teraz tak. Czyli ta odżywka, która nam się połamała, to są owoce. 1 kg. Właśnie dzięki temu cała paczka została przepakowana, bo to jednak waży kilogram, lata bez zabezpieczenia, bez dodatku cukru, z erytrolem. Także 80% owoców, bardzo fajnie. Kładziemy tu. Natlow. Druga odżywka, która nam sprawiła problemy i jest uszkodzona. Otwarta. Ale próbowałem, mega smak. Także na następna paczka, jaka będzie, na pewno to zamawiam. I z tego co pamiętam, Natlow miało drugi też smak i ten drugi właśnie nie doszedł. Czyli albo po prostu gdzieś wypadła podczas transportu, albo ktoś to wziął. Dzikie jaja, białko jaj 100%, 32 białka z jaj kurzych, 970 ml. Także będziemy z tego korzystać. Dwa opakowania omega 3 po 90 kapsułek. Jest bardzo fajna opcja. Wcześniej kupowałem to w miksie z witaminami D3, K2. Teraz postanowiłem kupić to osobno, ze względu na to, że bardziej się opłaca i większe dawki są. Także przechodzimy dalej. Beta-alanina. Jedno opakowanie chyba, 180 kapsułek. Biorę to kilka razy dziennie po dwie tabletki.
3 albo 4 razy dziennie. I teraz tak, produkt ten został zakupiony z punktów, które są zbierane na stronie za zakupy. Także mogłem kupić to, co było dostępne. Na szczęście akurat te kreatyny. Była jeszcze jedna kreatyna, która w momencie, kiedy już dokonywałem ostatnich zakupów i chciałem płacić, okazało się, że już jest niedostępna, także postanowiłem zamiast dwóch wziąć takie trzy kreatyny. HCl kreatyna firmy SFD, 45 porcji, 180 kapsułek. Teraz postanowiłem wziąć więcej rzeczy w kapsułkach, bo jednak te proszki, jak się zaczęło mieszać, to smaki i tak dalej było mdłe, nie dało się połykać. Zawartość tauryny w jednej kapsułce 80 mg, chlorowodorek kreatyny 720 mg, w tym kreatyna 468. Ok, będziemy testować. Przechodzimy teraz do batonów. Jednego już zdążyłem zjeść. Są to batony musli. Jednego nie dostałem. Zamawiałem chyba 6. Tak, 6. Dobra, to zjadłem więcej trochę. I na pewno jednego nie dostałem. A w smaku jak to musli takie batony, także nie są jakieś proteinowe, ale dobre w smaku, jako taki zdrowy zamiennik zwykłych batonów to ok. Kładę tutaj. Witamina C, 90 kapsułek. Witamina C 1000 mg. Później wchodzi kalcium D3K2, 90 tabletek każda, wapń 375 mg, witamina K 50. Trzecie opakowanie. Tak postawię tutaj, żeby mi nie spadło. I teraz tak, kolejne green tea, czyli zielona herbata 90 tabletek, Coleus forskohlii, pokrzywa indyjska. Dobra, betaine HCl plus pepsin. Ok, drugie opakowanie, to jest to samo. Później magnez B6 Forte, 90 tabletek. Z tego już korzystałem, także opłaca się cenowo. Dodatkowo kalcium D3K2, czyli to trochę taki pakiecik kupiłem duży. Melatonina na sen, 120 kapsułek. Teraz masło z orzechów nerkowca, 1 kg bez dodatku cukru. Leci tutaj. Frużelina kolejny, brzoskwinia 1 kg. Ok, i teraz, aha, jeszcze jeden baton, który mi zaginął wcześniej, czyli 4. Jeden zjadłem, dobra, jeden zaginął, czyli zgadza się teraz. I teraz pozostały mi te bolero, więc ja je sobie ustawię tutaj.
Ok, puste, także już wyrzucamy. Trochę tego się nazbierało, ale mówię, że jest to taki większy zapas. Teraz Wam pokażę trochę z bliska, jak to wygląda, co tutaj zamówiłem i przede wszystkim jakie smaki Bolero. Tym razem zamówiłem Bolero w smakach te, które mi się sprawdziły, bo zamawiałem też w poprzedniej paczce inne smaki, które są nie do przełknięcia, a jednak jeżeli ktoś ma problemy z piciem 3 litrów, 4 litrów dziennie wody, to połączenie Bolero z wodą jest mega. Po prostu nie czuje się tego, że się pije litr czy dwa i można naprawdę tak jak zwykły sok napić się. Paczka tak wygląda z bliska. Sól himalajska, erytrol, Natlow, kalcium, jakieś kreatynki, białko, omega, dzikie jaja, betaina, betalanina, witamina C, to mi się skończyło, green tea, to będę próbował i Bolero. Batony oczywiście, Bolero, energy drink, bardzo smaczne, z tym, że to jest trochę mniejsza pojemność, więc jedno takie opakowanie na 1,5 litra jest ok, bo tu jest napisane 250 ml, ale 250 ml jest to trochę za mocne, więc ja sobie to rozrabiam na 1,5 litra butelki. Lime, watermelon, mango, litchi, cola i papaja. Papaja na spróbowanie, z tym, że te duże opakowania mają 9 gram. I jest to opakowanie na jedną butelkę 1,5 litra. Z tym, że ja akurat mieszam jedno takie opakowanie duże na dwie butelki. Trochę może bardziej rozrzedzone jest, ale też ma swój smak, także bardzo fajnie. Chyba że komuś jest za bardzo rozwodnione, to oczywiście może na mniejszą ilość, czyli jedno opakowanie na 1,5 litra. Dla mnie jest to trochę za mocne. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie i zapraszam Was do oglądania moich innych filmów. Na razie!